Świat ikon pisanych ręcznie i metodą decoupage. Ikony pisane metodą decoupage. Najświętsza Maria Panna Dziewica, Czarna Madonna z Częstochowy. Ikony miniatury. Małgorzata Dygas, Konopacka. Ikony miniatury Czarnej Madonny powstają na indywidualne zamówienia. Dobierane są do potrzeb duchowych. Wykonanie i oprawa ikon Czarnej Madonny jest wynikiem wyjątkowych, unikatowych rozwiązań, wykończenia i zdobienia ręcznego. Ikony miniatury Czarnej Madonny powstają po specjalnych przygotowaniach duchowych w czasie modlitwy. Każda ikona miniatura Czarnej Madonny jest stworzona w specjalnej procedurze pisania ikonograficznego. Każda ikona miniatura Czarnej Madonny posiada certyfikat autentyczności i jest unikatowa. Ikony miniatury Czarnej Madonny mają nas pobudzać do uświęconego życia zgodnie ze świętymi prawami Boga Ojca, wspomagać w trwaniu na modlitwie również w ciągu każdego dnia. Każda ikona miniatura po wyświęceniu lub konsekracji chroni miejsce, w którym się znajduje, oraz osoby przebywające w jej pobliżu od nieprzewidzianych nieszczęść, ograniczając działanie złych duchów. Ikony miniatury Czarnej Madonny przypominają nam, jak bardzo miłuje nas, chroni, wspiera i wstawia się za nami Najświętsza Maria Panna Dziewica i jak bardzo cierpi z powodu naszych złych czynów i odwracania się od jej umiłowanego Syna, Jezusa Chrystusa, Króla Nieba, Polski i świata. Blizny na twarzy Czarnej Madonny. Niestety, cały nasz naród, każdy z nas łamie święte prawa Boga Ojca, a w ostatnich latach coraz częściej i zuchwalej, przyczyniając się tym do dłuższych i cichych cierpień Czarnej Madonny. Cudem obrazowym cierpień Czarnej Madonny jest powstawanie coraz głębszych i dłuższych blizn na jej twarzy i szyi. Kiedyś, nawet tak całkiem niedawno, czterdzieści lat temu, trzy blizny od cięcia mieczem były krótkie i znajdowały się centralnie na prawym policzku Czarnej Madonny. Dziś blizny Czarnej Madonny przecinają trzykrotnie cały prawy policzek, aż do szyi. I dodatkowo widnieje nowa blizna na szyi. Ten cud zmiany blizn i jeszcze bardziej zasmuconego oblicza Czarnej Madonny dotyczy oryginału obrazu oraz każdej kopii oryginalnego obrazu Czarnej Madonny.
Potrzeba szesnastego przekazu Boga Ojca do wszystkich, siódmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Po pierwsze, pełnego nawrócenia się każdego z Was na święte prawa Boga Ojca. Po drugie, spowiedzi z całego życia i pokuty każdego z Was. Po trzecie, nieustającej modlitwy przebłagalnej. Po czwarte, nieustających mszy świętych, wynagradzających za grzechy narodu Polski. Wtedy blizny Czarnej Madonny się wygoją i z czasem znikną całkowicie. To będzie wielki cud dla Polski. Suknie Czarnej Madonny. Do dziś znanych jest dwanaście sukien Czarnej Madonny. Najczęściej Czarna Madonna jest ubierana w suknię tak zwaną diamentową, najbogatszą i najpiękniejszą. Cały czas darczyńcy, mistrzowie rzemiosła jubilerskiego opracowują nowe suknie w podziękowaniu dla Czarnej Madonny, Najświętszej Maryi Panny Dziewicy, naszej Bożej Matki. Pierwsza. Czarna Madonna w sukni diamentowej, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty szósty rok powstania. Druga. Czarna Madonna w sukni koralowo-perłowej, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy rok powstania. Trzecia. Czarna Madonna w sukni zawierzenia, bursztynowej, dwa tysiące piąty rok powstania. Czwarta. Czarna Madonna w sukni sześćsetlecia, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi rok powstania. Piąta. Czarna Madonna w sukni z nasion i źdźbłami słomy, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty czwarty rok powstania. Szóste. Czarna Madonna w sukni koralowej perłowej, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy rok podarowania. Siódme. Czarna Madonna w sukni wdzięczności, miłości, cierpienia i nadziei narodu polskiego z odłamkiem samolotu z tragedii narodowej ze Smoleńska, dwa tysiące dziesiąty rok. Ósma. Czarna Madonna w sukni koralowo-perłowej, biżuteryjnej, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty dziewiąty rok podarowania. Dziewiąta. Czarna Madonna w sukni wierności, rubinowo-obrączkowej, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty siódmy rok podarowania. Dziesiąte. Czarna Madonna w sukni hetmańskiej, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty siódmy rok podarowania. Jedenasta. Czarna Madonna w sukni koralowej, tysiąc dziewięćset dziesiąty rok podarowania. Dwunastej. Czarna Madonna w sukni milenijnej haftowanej.
The Healing Medallion Coheliosis of Soul and Body. Easy to use. Fast growth. Better health. Better life. Medalion uzdrawiający. Koheliozy duszy i ciała. Ikony miniatury Czarnej Madonny można zamawiać przez S M S lub telefonicznie pięćset pięć trzysta siedemnaście trzysta dziewiętnaście. Szczegóły zawsze uzgadniane są indywidualnie. Zapraszam do współpracy w świecie ikon. I invite you to cooperation in the ICONS WORLD.